Lecimy kolejną rundę, no.
Dobra, jazda. No, impostor znowu słyszałem to kiełbasin.
Lisu, nie blokuj mnie znowu, dobra? Nie blokuj mnie, Lisu, no.
Dobra, szybki głos, jazda.
Głosujemy.
Lisu, nie blokuje się mnie. No weźcie, weź, przestańcie.
Przestańcie, no. Przestańcie głosować na Bladiego. Co wy teraz zrobicie?
No.
Co on zrobi, kiedy będzie
Dobra, głosujcie, głosujcie szybko.
Dobra, dawajcie szybko, bo to jest
mediatorem?
Szybko, szybko, szybko.
rozgrzewka, rozgrzeweczka tylko. To jest rozgrzeweczka, go, go, go.
Guzik.
No to szybkie, szybkie takie, żeby to ten.
Guzik, no.
O, ja zostałem
Ej, już, już musiałem
Ale teraz, ale wzięliście
już.
teraz się ogarnąć.
kurde neutrala na tyle osób w sumie?
No.
A, wzięliście, dobra, no okej.
No, no jeszcze nie ma tego, nie ma dwóch impostorów, jest jeden impostor.
A, okej, okej.
Znowu chciałeś cwaniakować, Eybi, tak? To ci tylko w głowie?
Dokładnie.
Cwaniakowanie?
Dokładnie tak.
No, tylko jedno ci w głowie, Eybi.
Ale głupie.
O, i teraz jeszcze udajesz, że umarł w nocy. Jasne, Eybi. To się akurat nabierze na ten stary numer z umieraniem.
<laughs>
Halo?
Halo?
O, teraz przyszedł.
Jezu, co ty robisz w ogóle, tak się
Ejbi,
Teraz to wiesz.
spóźniasz?
Eybi, pytanie mam do ciebie.
No.
Eybi, pytanie.
Słucham?
E, znaczy zaraz jak gdzie będzie? Dwie osoby były u ciebie w nocy, co najmniej dwie osoby?
Tak, były dwie osoby. Jeden mnie zabił, drugi wskrzesił.
No to było.
A wy jesteście teraz podczas gry?
Tak, zaczęliśmy właśnie gierkę.
Tak, tak.
Pięć minut i kończymy, bo to szybko.
Dobra, dobra, to, to... Okej, spoko, spoko, to ja kupuję już.
No ja myślę, że kupujesz.
No, to szybciutko, kupuj,
<laughs>
Kupić, zejść, ściągnąć.
kupuj.
No bo bladii, ty wbiłeś, nie powiedziałeś, czy b- będę o dwudziestej mógł, czy nie.
Dobra, ja bym chciał się spytać.
No bo nie powiedziałem, że możesz, no trzeba to w domyśle było.
Mm. No, <laughs> bladii powiedział po prostu na kanale, ale <laughs> nie napisał.
No. No jak ma być tego nie wiedzieć?
bladii, pytanie, uwaga, pytanie.
Co? No dawaj.
Były u ciebie jedna czy dwie osoby?
U mnie nikogo nie było. Ten.
O.
Oszukuję.
Okej, okej.
No.
Oszukuję, oszukuję.
<laughs> Okej.
Czyli co? Czyli guzik jest szaleńcem? Czy bladii kłamie?
No albo, albo guzik leci w chuja
Nie, nie.
Ogólnie kwest kwestia jest
tutaj i jest zdrajcą.
Wiesz co, guzik, guzik mówi prawdę.
taka, że jest seryjny zabójca. Seryjny,
Guzik
No jak?
seryjny morderca jest.
mówi prawdę.
No, no to chyba mamy dwóch gałganów, bo jednak u mnie nikogo nie było, no.
Ej, słyszy, jest...
To seryjny morderca chciał zabić Eybiego, a Eybi jest impostorem.
Wiesz co, była i pułapka, i osoba wpadająca w pułapkę.
Seryjny morderca chciał mnie zabić.
A ty jesteś impostorem, bo w takim razie, tak?
Nie, po, po prostu mam napisane, że seryjny morderca mnie chciał mnie zabić.
A widzicie, kiełbasin potwierdził.
No, widzisz, potwierdzaczem jestem.
No.
Kiełbasin jest potwierdzaczem.
Czyli jest seryjny morderca.
No, Eybi?
No, no mam napisane, że...
Eybi, a ty kogo chciałeś zabić tej nocy w takim razie?
Kurde, no <laughs> umarłem i mnie wskrzeszono, no. Nikogo nie chciałem zabijać.
Wiesz co, to on jest niebieskim A B, wiesz?
Akurat.
No nie, seryjny morderca jest.
I go wskrzesili. Wskrzesili niebieskiego.
Jakiego niebieskiego?
Ej, ale jeżeli
O czym ty mówisz?
Odczepcie się od niebieskiego, niebieskie jest super.
Ej, ja mam teorię. Jeżeli jest seryjny morderca, jest też impostor.
No, co masz?
I seryjny morderca chciał zabić impostora, ale został wskrzeszony.
Co?
Dlatego nie było żadnego killa.
Co?
Gdybym był impostorem, to bym, to bym, jak
Jeszcze raz co?
A!
zostałbym wskrzeszony, to bym kogoś zabił.
Nie, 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 nie. To jest priorytet, to jest priorytet.
Nie.
Seryjny morderca ma priorytet na tym.
Nie, akurat osoba wskrzeszona może wykonać swoją akcję po tym, jak została wskrzeszona.
No tak, no tak, to
Tak?
Czyli, czyli A B faktycznie mógł być zabójcą i możemy
normalnie. Nie, jakbym był zabójcą, to bym
Nie.
głosować teraz.
kogoś zabił.
W sensie tego, impostorem.
Ej! Eybi znowu podnosi głos!
Ale właśnie, dziwne. On zawsze ma taką strategię na impostorstwo.
No bo, bo zawsze podnoszę głos.
Dobra, to głosujemy na Eybiego.
O wow, naprawdę?
Nie no, zagłosujcie na Eybiego.
Nie wytrzymam z wami.
Tak, tak.
Zagłosujcie na Eybiego, no ktoś próbował go zabić
Przecież zawsze
Eybi jest
wcześniej.
podnoszę głos!
podejrzany.
Nie wiem, o co wam chodzi z tym, że jak podnoszę głos, jak jestem impostorem.
No dobra, Eybi, wszyscy wiemy, że jesteś impostorem, no.
No i jąkasz się, Eybi, jąkasz się.
To jak jest, to jak ja nie jesteś impostorem, to nie zabijaj mnie w nocy.
No przynajmniej wiem, że nie jestem...
Okej.
<laughs>
Przynajmniej wiem, że jestem...
Właśnie.
Ja przynajmniej wiem tyle, że nie jestem popierdolony.
Ale mam taką kwadratową
Czyli Gorni mnie wskrzy...
Jak, jak,
<laughs> Gorni jest
masakrę na bani.
jak zginę, jak zginę, to pewnie Eybi mnie zabił.
seryjnym mordercą. Mhm.
Mam taką kwadratową masakrę na bani.
O kurde. Nowy sezon?
Impreza u guzik.
<laughs>
Znowu o tych kwadratach mówisz? Skup się na czymś innym.
Tak.
Ej, guzik znowu zrobiłeś to samo znowu?
<laughs> Tak. Czyli nie mam kwadratowej masakry na bani.
O, to już wiemy.
No chyba se jaja robisz, Eybi. No, wiedziałem, że to tak się skończy.
Jakie A B? O co ci chodzi znowu?
Uff. Uff.
A, on umarł. Kurde.
Nie no, Bladiego.
Ej, wiecie co?
O!
Ej, gu...
Kurwa, kiełbasin.
Ale guzik zabił Bladiego.
Co? Nie.
No tak, tak, bo chciałem uzdrowić go, ale wlazłem w gu- pułapkę guzika, więc guzik
No właśnie.
Czyli guzik chciał wrobić Eybiego tej nocy.
jest pajac, je- jednym słowem.
Nie. E.
Tak, chcia...
O, był seryjnym
O!
O, o,
mordercą.
Czyli jednak dobrze wyszło.
ale dobrze zrobił.
Bladii chciał mnie zabić, ale frajer nie wytrzymam, na, na mnie
Ej, guzik.
Czyli ty zabiłeś Bladiego.
rzuca. <laughs> To normalnie.
Aha. Aha. Wszystko jasne.
Nie zabiłem.
Ja wam powiem tak.
Bladii zabił Mendiego i ktoś zabił Bladiego, bo są dwa kile.
A no w sumie może tak być. Ja zostawiłem pułapkę na kiełbasina.
A ja zostawiłem leczenie dla Bladiego i umarłem.
A to do mnie przyszedł, do mnie przyszło leczenie też na przykład i co?
To dobrze, że go nie wskrzesiłeś. Dobrze, dobrze, że go nie uratowałeś.
Oj, jak umarłem, co ja gadam? W trapa wlazłem. Dobra, to ja jestem z guzikiem clear, A B S sus i...
No właśnie.
Aha.
Nie wiem, co Gorni robił, bo Gorni, Gorni nic nie mówi.
<laughs> Nie, Gorni mnie wskrzesił, więc ja bym powiedział, że to jest Lisu.
<laughs> Gorni, Gorni nic nie mówi.
Dobra. Gorni, Gorni siedzi cicho, no. A Lisu?
<laughs>
Lisu też siedzi cicho.
No.
Gorni mówi, że mnie wskrzesił, ja mu wierzę.
Dobra.
Nie wiem, no ja nie mam nic do nikogo, więc...
To ja mam coś na Lisa. I to jest mój głos.
O, mamy to, mamy go.
Aha.
Łatwo.
Nie no i teraz wytłumacz, dlaczego ten głos nie był głupi.
No nie, był głupi, bo ja go dałem.
No, no nie masz w ogóle teraz żadnego potwierdzenia, a głosujesz, żeby mnie wyjebać.
<laughs> Nie był głupi, bo ja go dałem. I guzik jest na pewno...
Nie no, kwestia jest taka, Guzik, Guzik jest traperem, który zostawił pułapkę na kiełbasina, który próbował wskrzesić Bladiego i Gorni, który mnie wskrzesił. No zostajesz ty mi dla mnie, Lisu. No i tyle.
Tak. Co, rundka dwuminutowa, szybka.
Zagłosuję na Eybiego w takim razie.
I nie słuchałem was, musiałem wytłumaczyć coś.
No, zagłosuj na Lisa.
Głosujemy, głosujemy na Eybiego teraz.
Aha.
Nie.
Tak, tak myślałem.
Pff, super, fajnie.
Guzik.
No wyjebcie tego lisa w końcu, no nie, no przecież to jest jakieś nieporozumienie.
Lisu, dlaczego na ciebie?
Ja.
Lisu, dlaczego na ciebie?
No nie wiem, no kiełbaśnik coś sobie bzdurał.
Ta, ubzdurałem sobie.
No to
Przecież ja jestem...
No, bzdurał sobie.
totalnie nie jest argument, no nie wiem.
Dobra.
Powiedziałeś, że...
No Guzik, jesteś traperem?
Na co robiłeś, Lisu?
Jestem raperem.
Ja trapa dawałem u Gorniego.
No jesteś...
Co?
No.
No to chyba nie. No guzik dał trapa, ja dałem
Chyba tak.
Kto nie zagłosował?
apteczkę. Nie wiem, Lisu.
No chyba, że jestem insane, no ale u mnie było tak pokazane, że dawałem trapa u Gorniego.
Zagłosuj.
Chyba, że ten drugi traper jest insane.
Nie no, Lisu już zagłosował.
Kto nie zagłosował?
A, no wow.
Aha.
Dobra, wyjebcie lisa, proszę.
O, kapuś!
No lisa
Idealnie.
No,
głosujcie, lisu, impostor.
Idealnie.
ale...
Ej, guzik, daj na mnie trapa.
<laughs>
O, i tak ładnie wytłumaczona i tak, kurde, wywalili mnie. Ajajaj. Kiełbasi myśli, że jest medykiem, a jest crazolem.
Ale pępki tu śmieszne są.
Mm.
Pępuszki.
Śmiesz się z mojego pępka?
No, na, na bebek ci się gapie.
Gapisz się na mój bebek?
<laughs> Wiedziałem, że będzie referencja w końcu.
Gapisz mi się na pępek?
Jaki ruch guzika dzisiaj?
Dobra, co się stało? Ja chciałem guzika uleczyć i nic się nie stało.
O kurwa!
Bo się spóźniłeś.
Ty, kiełbasin!
No.
Ale serio dajesz zioło?
Co?
Ja, ja byłem u guzika i go uratowałem.
Serio dajesz zioło?
A teraz właśnie śmierdzi.
Chłopie, bo ja, ja odleciałem. Ja odleciałem, a ktoś przyszedł i...
No ja, ja cię uratowałem.
A nie.
No, no to ty miałeś plusy, Gorni, ja nie miałem plusów. Więc jest dobrze, że szalony jestem, nie? Ale lisu to robił?
Ja trapowałem Gorniego po raz drugi.
Ty guzik?
Coś mi tu kurwa śmierdoli.
Dobra, śmierdzi, śmierdzi dziczyzną, to chyba lisu.
Znaczy dom, dom Gorniego. Ale czemu, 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 czemu?
Guzik, ty kim jesteś?
No bo nie wiem, bo my wszyscy nawzajem gadamy o sobie i co?
No to imo ktoś z was
I
Ja nie wytrzymam,
kłamie, no ty albo
mamy dowody, nie?
powiedziałem im, kurde, ładne dowody na to, że to jest lisu, a ten, a cinia nie wiem.
Gorni, no bo we dwoje niby leczyliście guzik. A co ty, guzik, robiłeś? O.
Yy, ja...
No umierał przecież.
Nie słucham.
Ja poszedłem dać ładnie trapa, tak jak powiedział Kiełbasin.
No kurwa, nie może być tyle traperów.
Wracam.
A po chuj mu trapa dajesz?
<laughs> Wracam.
Trolujesz teraz. No.
Wracam i mnie za- zaciupał. Tak, leśniczy przyszedł i kurwa, co dajesz trapy?
Ale nie.
Co dajesz trapy? I poszedł, i potem przyszedł ładnie, potem przyszedł ładnie pan doktor i powiedział spokojnie, spokojnie, ja chciałem, żebyś mi dał te trapy i było git.
No, guzik przecież jest traperem, bo Bladiego trapował. Ej, dobra, to słuchajcie, guzik stał y, trapy u Bladiego, ja w nie wchodziłem, czyli guzik jest traperem, ja wchodziłem w te trapy, a mi się nie pojawiły...
Ja dawałem trapy Bladiego. Znaczy zależy, o której nocy mówisz.
A my... dlaczego nie mówiłeś?
No bo nikt nie pytał o to.
Każ... Każdej nocy mówił guzik, że tam stawiał trapy. I u mnie pojawiły się, nie, nie pojawiały się teraz plusy?
No to może we... A da się we dwójkę postawić komuś trapa?
Nie, traper wejdzie w trapa innego trapera.
Więc no.
Tylko teraz pytanie, który traper wejdzie w którego trapa trapera?
Więc... Gorni szybciej uro... Gorni szybciej uleczył guzika, bo ja go nie uleczyłem. Nie miałem plusów na ekranie. Czyli Gorni jest healerem, guzik jest traperem, ja jestem y, albo healerem, y, tylko że miał wyższy priorytet nie wiadomo czego, albo jestem szalony, czyli to lisu na to wychodzi.
Nie no, on mi trapy daje, no to ja bym na niego nie głosował. <laughs>
No właśnie bez sensu, właśnie nie wiem, twoja dedukcja jest imo dziwna fest. Jakby strasznie na mnie naskakujesz już drugi albo trzeci raz.
No, szkoda.
Nie no dobra, proszę mnie, proszę,
No bo to ty jesteś sto procent.
Tak, bo jakbyś mnie teraz wyjebał, to teraz
proszę mnie chronić tej nocy, proszę mnie chronić.
No ale ja, ale ja udowodniłem każdemu.
zabijesz kogoś w nocy i ten, i wygrywasz.
Ja wszystko udowodniłem,
Proszę mnie chronić.
Mm.
ale jeżeli, nie wiem, u ciebie to...
Kurwa, zapomniałem zagłosować, no.
Dziwne, dziwne, wiesz?
Ja pierdolę.
No D G jak coś.
Ja nie wiem naprawdę, nad czym oni się jeszcze zastanawiają. Ja zapraszam do lajkowania, subowania i wbijania na Twitch T V C Szejbiak. Link w opisie. Polecam serdecznie tych, co oglądają odcinek. Eee, no i cóż, dobra, skipnę wam tę noc.
Chciałem strapować przy jego domu.
Ej, co Gorni zrobiłeś?
Mhm.
Guzik, potwierdzasz, że zgonowałeś tej nocy?
Co?
Co?
Guzik, potwierdzasz, że zgonowałeś tej nocy?
Nie.
Nie, nie zgonowałeś tej nocy?
Nie jestem potwierdzaczem.
A, to mi plus...
No to to jest kiełbasin, no ja pierdzielę.
No ale mi się plusy pojawiły, jestem szalony, sto procent.
Tak, tak. Mm.
To jest Lisu.
Ale jak się ten, ale...
No to jest Lisu, jego tłumaczenie to jest mówienie tak, tak albo nie.
No ja mówię, że trapowałem,
Ale,
O, trapowałeś,
kuźwa.
ale, ale zażywałem zioło w tej nocy.
traper. To jest Lisu sto procent. Nie wiem, wytłumaczyłem,
Ale nie
Nie, nie będzie Dead Hungera.
co, co każdej nocy tłumaczę i poprawne argumenty podaję. Ale
Ale dobra, ja mam tu...
Dobra, głosujcie już, głosujcie już, co
ciebie nie, bo nie jest.
No
uważacie
No zagłosujcie na Lisa.
guzik, to jest, guzik, to ja mam taki plan po prostu.
i tyle.
Ty będziesz mnie bronił, ja będę bronił ciebie, no i się zesra. Impostor.
Nie, ej, czekaj, czekaj, czekaj. Gorni, to dawaj na mnie trapa.
Znaczy ja cały czas dawałem teraz na Kiełbasina.
Ej, dawaj na mnie trapa, a ja będę Lisa. Oj, a ja będę ciebie po prostu wskrzeszał i we trójkę będziemy nieśmiertelni.
Tak kurwa szaleniec będzie mnie wskrzeszał.
Głosuj na Lisa.
Albo go nie słuchaj, bo on cię zabije wtedy.
Ta, zabiję. Twoje jedyne argumenty to tak albo nie. O, no i G G, wygraliśmy.
No w końcu, ile
Kurwa no.
A, łatwo, łatwo.
można? Ja pierdzielę, mam na, jak na tacy podałem argumenty, że to Lisu.
<laughs> No ale
No ale
A wy przez trzy rundy
ty jesteś
tak
to trzymaliście.
Eybi.
Hunter!
Kto by cię tam słuchał?
Dobrze.
No i widzisz, szalony byłem.
Dobra, Nagetsu, dawaj do nas.
Nuggetsu.
Czyli
Szalony byłem.
Dobra, dobra, a jak tu dołącza się do was?
ty byłeś szaleńcem, no tak.
Po prostu przez znajomych, albo w lobby.
Musisz tam wejść w lobby i znaleźć pokój A B.
<laughs> Albo pokój A B.
No. Dołącz, a mogę przez Steama jakoś dołączyć do
Chyba nie da się, bo był
Możesz.
Nie da się w update'cie,
update,
Nie no, ja
to zepsuli.
update.
dołączyłem. Ja dołączyłem do Bladiego.
Kurde.
Chyba że się uda ci, ale możesz spróbować.
O, jest A B, jest A B. Nie wiem, czy chcę tam wchodzić, ale
O, i dołączył.
Ale
zrobię to.
To dodaj jedną niewin...
trudno, nie masz wyboru. Dobra, to... O, zdrajcę.
Zdrajcę, czy...
Zdrajcę lecimy.
A jak się wybiera rolę?
Losowo jest zgenerowana.
Samo ci wybiera.
<laughs> No, w sumie tak.
Jaką masz rolę? Pojawia ci się na ekranie.
<laughs> Nie, nie, nie.
Poszedłeś samouczek?
Kwestia, kwestia jest taka, że możesz być...
W lewym górnym masz napisane, co robisz
Przyszedłem na, na szybko, poklikałem.
Możesz być Mangetsu szalony i wtedy wydaje ci się, że robisz
jak coś.
No, ej, po lewej na górze jaką
Dobra, wszyscy
swoją rolę, a tak naprawdę
masz ikonkę,
głosujemy na
nie robisz.
Mangetsu?
Mangesa teraz. Wszyscy na Mangesa.
Znaczy, ale Mangetsu, przeczytaj sobie najpierw, co robi twoja rola.
I bojemy.
Na spokojnie.
W lewym górnym masz
Wszyscy na Mangesa teraz.
Dobra.
napisane.
Na głos.
Widzę, widzę.
Dlaczego wszyscy patrzą w prawo?
Nie wiem.
No bo tam jest A B, dlatego.
Na mnie. Mój domek tam jest.
Albo na Mendiego patrzą
<laughs>
Mój
z jakiegoś
Wszyscy patrzą na
domek.
powodu.
Mendiego.
Patrzą się na północ po prostu.
Ej, ale stawiam, stawiam, że za miesiąc będą już skiny domków do tej gry, skiny
Może to jest jakaś sugestia.
Pewnie tak.
postaci.
Nie, no co wy, co ty pierdzielicie? To już jest gra, ta gra jest ten, już bardzo długo na rynku.
Dobra, zagłos... Niech ktoś zagłosuje. Zagłosujcie.
Zagłosujcie teraz na kogokolwiek.
Dobra, ktoś jeszcze nie zagłosował, no.
Na
Dałoby się więcej ról.
Na Mangetsu, na Mangetsu.
Mangetsu głosujcie i walcie Mangetsu. Impostor.
Mangetsu na siebie zagłosuj.
Mangetsu, głosuj.
Dobra.
Ja jestem prowadzącym teraz.
No, musisz prowadzić nas.
Będę musiał ustalać z wami rzeczy.
Tak, dajesz nam głos na Discordzie.
Nie, nie zabiję Mangetsa. Nie.
Nie, do Mangetsa na imprezę.
Dobra, wszyscy do Mangetsa na imprezę.
Impreza, impreza.
Impreza.
O, impreza.
Melo, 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 melo.
I co to tak się idzie spać i potem do mnie przyjdziecie, czy jak to jest?
Nie?
Musisz oglądać,
Co ty robisz? Co ty robisz?
Robisz swoją rolę w nocy.
Ty widzisz swoją animację.
Sadgę. A no skipnę tak to ten, tą część i widzimy się po
Każdy ma swoje.
muzyka jest Muszę to wyłączyć.
prostu w następnej rundzie. Nie ma sensu chyba.
Siema.
No i kiełbasin jest martwy.
O nie.
Jej też!
Jej,
O, cholipka.
Ej, też? Wyszedł i umarł.
Obserwator, już nie zaobserwuję sobie nikogo.
Ty właśnie, przecież była animacja, że on wychodzi, czy nie?
Tak?
A nie, nie, nieważne.
Wyszedł umrzeć.
Kiełbasin, szaleniec.
Kiełbasi nie ma kwadratową masakrę na bani. Znaczy już nie.
No niestety. Dobra, musimy zadać jedno pytanie w takim razie. Gorni, co robiłeś tej nocy?
Nara wiecie kto kim jest.
Mangetsa, na imprezie.
W pierwszej rundzie, w drugiej.
No cóż.
Ale ja jestem popierdolony, spokojnie. A i tak by wygrał, e, zła osoba by wygrała, bo nawet jakbyśmy wygłosowali jedną tą...
Nie no, jakby, jakby Lisu przyszedł do ciebie, Gorni, to guzik zabiłby Lisa.
Ale fokus na mnie poszedł w pierwszej rundzie.
I wtedy...
Nie, ale i tak jakbyśmy wygłosowali wtedy jedną z tych złych osób, to i tak by druga zła osoba wygrała.
No, na mnie też.
Dobra, to była tylko runda testowa.
No, no tak.
A w ogóle czerwone role to jest impostor, tak?
impostor i jeden zabójca.
Bo ja nie wiedziałem, że impostorem.
Tak, tak.
Tak, czerwone są impostorami.
Ona może albo zabić, albo robić swoją rzecz.
Bo ja byłem kaktusiem i ta rola nie brzmiała w ogóle na impostora, nie?
Nie, no,
Że mogę kogoś
A, w ogóle
No może być pozytywna i negatywna.
Ona może być Taka i taka.
Bo ona może być podwójna, ona może być pozytywna albo negatywna.
Aha.
Znaczy ogólnie tak.
Wbijać, to miłe gierki.
To
Cio.
Trzymaj się i wyłącz zdrajcę, wyłącz zdrajcę jednego.
Mangetsu, Masz tak, dwie role, które zawsze są dobre, czyli lekarz i szaleniec.
Dobra.
Dwie, które zawsze są złe, czyściciel, oskarżyciel.
Nie, teraz nie ma.
Nie, nie.
A, dobra, okej, a okej.
A, dobra.
Ale są też role, które mogą być albo dobre, albo złe. Czyli to policja, obserwator, detektyw, traper.
Tak, tak, widzę już. Na przykład detektyw może być też zły?
Tak. No wszystkie, które są szare, mogą być dobre i złe.
Może być złe.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
Dobra.
To lecimy?
Spoko.
Lecimy.
Lecimy, lecimy.
Mhm.
Go, go, go Power Rangers!
Tu, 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 tu. Dino grzmot.
Dobra, skipujemy to szybciutko i lecimy dalej!
Dobra, głosuję na siebie.
Jazda, jazda.
A ja na kogoś innego taki będę.
Na mnie.
Ale głosowanie. A bladii zostaje prowadzącym.
O, idealnie. I to się nazywa życie.
Ła.
Życie prowadzącego. Ideolo!
Dokładnie tak.
Nie, eybi, co ty robisz?
No i widzieliście, że podnosiłem głos i tak, jak nie byłem impostorem.
nóż.
Eybi, przestań zabijać Gorniego, uspokój się.
Ej, podniósł, podniósł
Więc wasza dedukcja jest chujowa.
No.
Impostorem.
Ej, właśnie, eybi podniósł głos chyba.
No.
<laughs> O wow.
No.
Myślę, że możemy już go wygłosować.
Dobra, znowu ze dwóch na pół godziny.
Eybi, to prawda, że podniosłeś głos?
Mm, tak.
I co teraz?
O nie, Gorni skłamał, że Eybi u niego był w nocy.
No, nara, kiełbasin.
<gasps> Kiełbasin umarł.
Ale zginął kiełbasin. No Gorni, czemu mówiłeś, że przyszedł do ciebie Eybi, jak nie widzę, że stoisz i się trzymasz nieźle?
To...
O co chodzi?
No,
Gdzie byłeś, Gorni?
Oho.
pierdoliło mnie. Byłem u ciebie przed domem.
No to chyba pijany jesteś.
E, Bladii, a ciebie złapało w trapa?
Co?
Bladii.
Nie. A czemu miałbym mnie złapać?
Bo mnie złapało przed twoim domem. Chciałem być twoim starym, wszedłem ci do chałupy i
Oho. Czyli ktoś jest
A, no
trapa
traperem i postawił trapa
tak to jest, ja!
O!
przed domem Bladiego.
O, z moim starym chciałeś być. Pewnie Eybi trapy pod moim Hawirą
No.
Nie, ja położyłem
stawił.
Pewnie tak.
ci trapa, ja ci trapa przed domem położyłem.
A, traper Mangetsu to jest tak, że traper kładzie pułapkę przed czyimś domem i ktoś jak chce wykonać
Ty mi trapa?
A co chciałeś Bladiemu zrobić?
działanie, to tu wpada i ty nie możesz wykonać działania.
No, chciał mnie zatrapować. Taki jest właśnie Gorns.
Ale, ale Mangetsu co chciał ci zrobić?
A kto gra ciemnym?
Nie no, to, to jest po prostu, że nie widzisz,
Może chciał mnie ten... Nie, nie,
A Mangetsu?
kto, kto do ciebie przychodzi.
nie, no to jest to, no kiełbasin chyba ciemnym miał taki strój w domu, co nie?
<laughs>
Chyba...
Tak mi się wydaje.
Nie.
Założył po prostu swój, swój strój
Bladii, Bladii jest ciemny. Bladii jest ciemny.
Nie, ty chyba kolorów nie umiesz rozpoznawać, guzik, ja jestem niebieski.
asasyński.
No.
Mangetsu?
Co?
Nie no, gdzie?
A co chciałeś zrobić u Bladiego, że zostałeś złapany w trapa?
Chciałem się schować, bo odkryłem, że jest opcja wchodzenia do czyichś domów.
No właśnie, to chciałeś um- No jest, jest,
Dopiero.
Ale co tam dokładnie chciałeś u niego zrobić?
wchodzisz.
Nie wiem, może pokrzyczeć na niego?
Kliknąłem po prostu łapkę, żeby tam przyszedł. Żebym tam przyszedł ja.
A, ale łapkę miałeś? To jesteś kapusiem?
Interesujące.
A to, a to tylko kapuś ma? A to nie jestem.
No każdy ma...
Aha, aha.
No!
Masz ikonkę swojej roli, ikonka swojej roli tam jest
Interesujące.
No i
regularnie.
Aha.
masz, masz napisane, co robi twoja
Ikonka swojej roli.
Kurde, no nie wiedziałem, przepraszam chłopaki.
rola. Czyli co, jesteś impostorem? A, złapany.
Nie, nie jestem impostorem.
<laughs>
To o niczym nie świadczy.
Dobra, Eybi, bo, za, bo widzę, że agresujesz się do Eybi.
Nie no, kapuś nie wchodzi.
No i tak, tak.
No, zauważcie, że Eybi znowu głos podniósł, co nie?
A czemu od Bladiego?
<laughs>
No właśnie Eybi pewnie na mnie zagłosował, znając życie.
Nie zagłosowałem na ciebie.
No ja myślę, że to był Eybi akurat.
No.
No i impostorzy na ciebie
Eybi do Eybiego to
No to patrz
głosują.
byłoby podobne dosyć.
teraz. trzy, dwa, jeden. Pomiń. I S.
Tak, dałeś na Bladiego, ja widziałem.
<laughs> Pominąłem.
No, do Eybiego to byłoby podobne dosyć.
Nie.
On taki jest. Właśnie.
Właśnie.
No, Eybi tylko myśli, jakby tutaj mi dokopać. No, weź Eybi, nie dokuczaj mi. Eybi, nie rób tego. Nie, Eybi, nie!
Mm, to chyba mogłem...
Ale ci dokopię.
A B zawsze takim kolegą był.
Jakbym to kliknął, to chyba bym wysadził swój własny dom.
No, Eybi taki jest właśnie.
O, jemu się nie ufa.
Chyba wolę jednak tego nie robić.
No, kurde.
I co? Ładuje? Czy tylko mi ładuje?
Nie no, wszystkim.
A, ładuję, bo masz komputer bardzo wolny, no i musimy czekać na ciebie.
No nie. <laughs>
Tak to działa.
<laughs> No.
Oho.
Oho!
Czemu na środek poszedłem? O.
Oho! I teraz Mangetsu wiesz, kim on jest.
Mm.
Możesz nam powiedzieć, a możesz to zachować dla siebie. I możemy żyć wtedy w niewiedzy.
Aha.
<gasps> Mandy!
O nie!
O nie!
Był
Był
Dobrze, że zdech.
szalony!
szaleńcem. No to w sumie dobrze, bo tu n-, n-, ten negatywne info wprowadzał.
No właśnie, właśnie.
On oszalał.
Dobra, i teraz możesz powiedzieć, z czego się dowiedziałeś, Mangetsu. Albo możesz tego nie mówić, jeśli nie chcesz.
A możesz to zatrzymać dla siebie.
E, ja się dowiedziałem... Ja się dowiedziałem, że Eybi jest bombardierem.
Łatwo.
Eybi!
Znowu, no nieźle.
No nieźle, chciał nas wszystkich powysadzać. Nie mamy powodu, żeby Nuggetsowi nie ufać w sumie.
To, to... Ja bym nie głosował na Eybiego. Niech sobie strzeli w fajerwerek.
Guzik, czy ty jesteś impostorem?
No właśnie, ja się boję, że impostorzy wtedy
<laughs>
No właśnie.
wygrają, moglibyśmy.
Nie, musimy teraz zagłosować na Eybiego, bo on wypierdzieli wszystkie budynki.
No wywalicie mnie, no to impostor zabija jedną osobę i jest kurna dwa jeden.
No i co? No i są dwie wtedy, no i jest gitara siema.
No jest dwa jeden.
No właśnie.
No i co zrobisz, jak będzie dwa i chuj, tak mnie wyjebaliście już.
No jak? No dwa, w sensie no dwóch niewinnych kontra jeden impostor, no to łatwa wygranka wtedy.
Ajajaj. No
Papa A B.
No.
zobaczymy, czy taka łatwa wygranka, to się okaże.
Nie ma odcinka dla A B'ego.
No. Nie tym razem, Ejpson.
Nie tym razem.
Nie no, nie wiem, za każdym razem ktoś musi przyjść i mi, pa i mi pałą postawić, kurna.
Co, pałę ci
<laughs>
Mam leciut...
postawić?
Pałą postawić w sensie, że pokazuje na mnie.
Na sprężynach.
Mam leciutkie podejrzenie, że to może być Gorni, nie wiem czemu, tak mi intuicja podpowiada.
Kapuś. Ajaj. Polecam przeczytać tytuł.
No i tak też przypuszczałem, Gorni, czy ty byłeś u Guzika przypadkiem tej nocy?
Nie, teraz byłem u Mangetsa.
E, byłeś u mnie? Ja cię nie widziałem.
Znaczy ja kładę trapię przed domem i to nie widzisz.
No, no właśnie, nie, a ja właściwie właśnie widziałem ciebie, Gorni, jak wchodziłeś do Guzika. No i co masz teraz na swoje usprawiedliwienie, Gorni?
No.
Oj, Gorni,
No i Blady to wygra.
Albo,
Gorni, ja też ci
No,
albo jesteś popierdolony.
nie ufam w sumie.
zostajesz złapany na gorącym uczynku i co?
Dobra, albo jesteś popierdolony, albo Mangetsu jest yy, kapusiem impostorem.
Mangetsu i pierwszy raz gra w tę grę.
Na gornącym, na gornącym uczynku się złapaliśmy.
Nie, Nagetsu, Nagetsu by nie wydał. E, Nagetsu by nie wydał Dejbiego. Mi się wydaje, że Nagetsu jest czysty, no a ty ewidentnie byłeś u Guzika.
No, a jego to akurat każdy chciałby zabić nawet bez powodu.
To prawda.
<laughs> W sumie tak.
<laughs> No, to akurat
<laughs>
To przecież ja
prawda.
Nie no.
sam nie wiem, kto to jest, czy Mangetsu, czy ty.
Mi się wydaje, że to jesteś ty, Gorni, bo faktycznie traper, y, traper w pierwszej rundzie postawił trapa przed blo-, domem Bladiego i Bladi i ja się złapaliśmy.
Już, już przejebaliście.
Dobra, i tak już jest koniec.
No właśnie.
Więc mi się wydaje, że to jesteś ty.
No.
Dobra, Gorni, kogokolwiek i tak jest koniec.
Przejebaliście.
Tak naprawdę to nie był Gorni. To od samego początku byłem ja!
Serio?
No to było pewne, to było pewne, że to tak się skończy, kurde.
Eee!
Adi, no proszę, proszę.
<laughs>
No mogę,
Ciekawe, kto był drugim.
Zwycięstwo!
kurde, czy te, ten bombardier może tylko raz, w sensie podstawić bombę, może podstawić komuś innemu go, albo może wysadzić, tak?
Ładnie. Ładnie. Ale raper. Ej, dobra, byczki, ja będę już leciał, wiecie? Już jestem ten.
No i dawaj laścika, laścika go.
Dawaj jeszcze jednego,
Tak,
Nie, ja już
to
na drugą nóżkę.
No dawaj laścika.
dwie gry tylko zagrałem.
No właśnie, daj Mangetsowi pograć
No, ostatnio.
Daj mi pograć, wołałeś mi przez dwie godziny, to
trochę, dawaj laścika. No właśnie.
To chuj,
O, o, o,
przyszedłem.
kurwa, dopiero przyszedłeś po dwóch godzinach.
o.
<laughs>
Haha.
No właśnie. No.
No jeśli chociaż wcześniej przyszedł, co nie? A nie, po dwóch godzin przyszedł i zadowolony.
No bo nie wiedziałem, czy to aktualne zaproszenie, no.
No.
Cały czas było.
Mm, było aktualne non stop.
Bo wy jeszcze tam gracie jakiegoś Huntera, jakiegoś tego, Hungera.
No, a to super gry są, byś przychodził na Getsu na fajne nagrywki, a nie, tylko siedzisz i grasz tego snafa.
No.
No.
Snafa, no chciałem
<laughs>
Nafa.
spróbować.
Nie, nie zabijaj! Nie!
O ty kurde.
Ale to jest menda, naprawdę, to- menda to jest. Mówimy, że gramy specjalnie, żebym sobie pograł lasta.
To jest. Ktoś się zajebał?
I menda przychodzi i mi kurde kosę w żebro.
No, to, no to pewnie Eybi, bo Eybi taki jest, patrz jak się śmieje, co nie?
Nie.
O Boże.
No, mi się wydaje, że to Eybi po prostu, bo on taki jest mściwy.
O, podniósł głos, Eybi.
Eybi, Eybi, powiedz coś.
No.
No mówię coś.
To, to nie Eybi, to Eybi, pójdź.
O, patrz jak podejrzanie powiedział.
O, nie, udaje, udaje, wiesz?
A, od razu
<laughs>
<laughs> Jezu, co udaje?
daję.
Ja tylko stoję i patrzę.
Ale że dwie osoby?
I jeszcze dwie osoby zginęły, to co, Eybi?
Oho.
Co robiłeś Mandy u Bladiego?
No.
A Mandy, Mandy jest akurat, zostaw Mandy'ego w spokoju, podstępny Eybisie.
No, no Mandy jest spoko, bo jakby mm, przyszedł do Bladiego i żyjesz, więc...
Lekarz.
No dobra, no to skoro, skoro ten, skoro ja, skoro Mandy przyszedł do Bladiego, Eybi niby to
Mamy guzika i zobaczymy.
Dobra, nie.
widział, a dwa kile są, wskazuje na...
No to <laughs> pozostają tylko dwie opcje.
A, czyli
Czyli guzik i
O, dobra,
wierzycie,
kiełbasin.
wyrzucę
wierzycie
A, a
Najbiego.
na...
jeszcze do mnie przyszedł prowokator w nocy, więc to druga sprawa.
To ja byłem, pozdrawiam
To, a.
Ja byłem prowokatorem.
siebie. Sam zestraj się!
Czemu? Co się stało?
No bo oni głosują
Ja byłem, pierwszy powiedziałem.
Ja byłem prowokatorem, ja pierwszy powiedziałem, że jestem
na mnie, no.
Nie, ja pierwszy powiedziałem, że jestem
prowokatorem.
Dobra, wywalmy Kiełbasina.
prowokatorem.
Nie,
Dobra,
Okej.
dlaczego?
dobra.
<laughs>
O.
No Jezu.
Dobra, to ja zabiłem Mangetsu.
O!
Ja zabiłem, przyznaję się.
Seryjny zabójca.
Jak mogłeś zabić Mangetsa?
Ej, ja wam, ja
Ale
No i guzik.
wam zaraz pokażę.
ty mędą jesteś, wiesz?
A ja wam zaraz pokażę, kto tu jest prowokatorem.
Sorry.
No, guzik, zobaczymy, jaki z ciebie prowokator jest, no. Jak nakrzyczysz sobie na chatę? Nie sądzę. Tup, tup, tup. No i co teraz będzie?
Przestań mi chatę prześladować.
Zobaczysz. No. Halo, pobudka! Wstawać! <laughs> Wstawać! No, teraz, teraz idź spać. <laughs> Ale ci, no, ale mu nakrzyczałem.
<laughs> No bo powiedziałeś mu.
Kurde. Ale mi przyszedł nakrzyczeć.
Poszedł out z wioski.
Co wy tam jeszcze robicie tak długo?
A nie interesuj się, guzik.
<laughs>
<laughs>
No.
Coś myśli i
Teraz będzie, teraz będzie
Jakby...
myśli.
O nie, Mandy umarł?
zabawnie.
O, guzik, źle wybrałeś sobie
Oj, bardzo źle
Bloody.
Mandiego.
wybrałeś.
Bloody.
Co Bloody, co Bloody?
Niestety. Zobacz.
Ja myślę, że A B, A B do wywalenia, A B do wywalenia.
Strasznie słabo. Myślę, że musimy, myślę, że możemy Eybiego wyrzucić.
Nie, no co ty.
<laughs> Guzik.
Dobra, guzik, zostajesz zdemaskowany na gorącym uczynku.
Plus jeszcze ty masz dwa głosy na początku, więc to nieważne.
Jakim gorącym.
<laughs>
No właśnie, zresztą masz dwa głosy, więc aż się prosi, żeby kliknąć bardziej. <laughs> No i co teraz,
No guzik, przebij to
Żałosne.
guzik?
cztery głosy. <laughs>
No. I stru!
Nie, nie.
Ale, ale, ale rozpracowaliśmy
No mogłeś chociaż...
Prowokator.
impostorów.
Guzik, mogłeś chociaż
Spracowaliście.
No.
pójść nakrzyczeć na dom
Łatwo.
To była dobra gierka.
Bladiego, to by chociaż zabawniej.
Dobra gierka to była.
Właśnie jak to zrobił, to takie kurwa, przecież to samo mogłem zrobić.
Mogłeś, mogłeś.
Może bym jeszcze coś ugrał. Ale ciul.
Dobra, ja to już na serio lecę. Dzięki za gierkę dzisiaj,
Krótka gierka.
Nie no, taki krótki to to nie było jak gra w ogóle.
byczki.
No, jeszcze jedno może zagram.
No niestety, no nie było, no.
Nie było.
Tak wyszło.
Jeszcze gierką.
Dobra, trzymajcie się, dzięki za giereczkę.
Dzięki, dzięki.
No, Elko.
Elko.